Cześć, jestem Spiegol, witam wszystkich i zapraszam na kolejny odcinek z serii Minecraft dla początkujących. Dzisiaj zajmiemy się tematem Cow Crushera, maszyny, którą widzicie za mną, czyli automatycznej, a właściwie półautomatycznej farmy mięsa oraz skóry. Jest to najlepsze źródło mięsa w tej grze, bardzo prosta farma, mała farma, kompleksowa farma, która działa szybko i da Wam niezliczoną ilość mięsa, jedzenia potrzebną na survivalu. I oczywiście już pokazuję, jak to wszystko zrobić. Jak widzicie, tutaj mamy skrzynię, w której ląduje całe mięso i skóry z krów. One są tutaj zamknięte i żeby się rozmnażały, możemy je karmić, a właściwie musimy je karmić pszenicą i tak jak widzicie, dorosłe osobniki, które tutaj nam dorastają, są automatycznie przez grę usuwane i lód wypada tutaj. Rzeczy, które z nich wypadają, są na miejscu. Jak to działa? Jest taki mechanizm w Minecrafcie, który zezwala tylko na 24 krowy w jednym bloku, na 24 moby właściwie, obojętnie jakie, w jednym bloku. Działa to niestety tylko na Java Edition, czyli na Bedrock Wam tutaj nie zadziała, tych krów będzie mogło być tutaj więcej. Natomiast na Java Edition 25 krowa jest automatycznie przez grę niszczona. Tak jak widzicie tutaj teraz te cząstki białe i szare, to krówki są po prostu niszczone automatycznie przez grę. Minecraft jest o tyle łaskawy i dobry, że są to te krówki dorosłe, duże krówki, więc one dają nam też tutaj oczywiście fanty w postaci skóry i mięsa i szybko nam napełniają skrzynię. No i ja Wam pokażę, jak to można zbudować, bo jest to bardzo prosta rzecz, którą naprawdę zrobicie w moment, nawet na początku swojego świata, nawet na początku survivalu. W tej skrzyni mamy wszystkie potrzebne rzeczy. Jak widzicie, jest ich naprawdę niedużo. Wystarczy kilka schodków, kilka pełnych bloków i te bloki obojętnie jakie. Ja wybrałem akurat cegły i ceglane schody, ale to może być cokolwiek innego. Drewno, kamień, bruk, co tam sobie wymyślicie. Do tego potrzebujemy tylko dwóch skrzyń i jednego leja. Przyda się też jeden płotek, no i będą potrzebne krowy. My jesteśmy akurat na świecie kreatywnym, jeszcze też będzie woda potrzebna, przepraszam, jeszcze będzie woda na pewno potrzebna. My jesteśmy na świecie kreatywnym, żebym mógł to Wam pokazać szybko, łatwo i przyjemnie, jak tego Cow Crushera zbudować, czyli Cow Crushera, czyli po polsku jakiegoś zgniatacza krów, niszczyciela krów, po prostu źródło mięsa i skóry. I właśnie na kreatywnym szybciutko sobie to wybudujemy. Pierwszy krok to oczywiście wybudowanie skrzyni i systemu zbierania naszych skór i mięsa. Przede wszystkim budujemy skrzynię podwójną, tak żeby nam się dużo rzeczy tutaj mieściło. I teraz klikając Shift, lej skierujemy do skrzyni, czyli on będzie nam wszystko zbierał i tutaj ja szybciutko też pokażę, żeby wszystko było jasne. Lej ma taki tutaj dzióbek, który musi być skierowany do skrzyni. Jeśli go stawiacie nad skrzynią, to widzicie, ten dzióbek jest skierowany w dół. Natomiast my chcemy go zorganizować w ten sposób, żeby szedł w boku. Czy to będzie z prawej strony, czy z lewej strony, to już jest bez różnicy, ale wy stawiacie lejek tak, żeby bloki, które do niego wpadną, przelatywały do skrzyni. Tak jak widzicie tutaj mamy system zbierania bardzo prosty. Obudowujemy ten lej trzema blokami pełnymi. Tu stawiamy blok tymczasowy, właściwie to, żeby było to lepiej widać, zrobimy sobie to za pomocą trawy. I tutaj stawiamy schodki. Dlaczego schodki? Żebyśmy mogli otwierać skrzynię, bo to jest niepełny blok i dzięki temu skrzynię możemy otwierać. Jeśli postawilibyśmy z tej strony pełny blok, no to skrzynia, zobaczcie, klikam, ale ona się nie otwiera, bo jest zablokowana. Więc musimy tutaj zrobić schodek, żeby zablokować część środkową i jednocześnie móc otwierać skrzynię. I teraz tutaj wlewamy wodę. Wodę, bo na niej będą unosić się krowy, które znajdują się w tej naszej pułapce. W tej naszej pułapce. Ja jeszcze lubię zbudować schodki tutaj z czterech stron, żeby łatwo mi się było dostać do tej farmy. I tutaj schodki też u góry, żeby zablokować nasze krowy. I w ten sposób wygląda ta pułapka, nazwijmy to. Tu będzie jeszcze za chwilę blok tymczasowy, ale najpierw musimy sprowadzić krówkę tutaj, przynajmniej jedną, znaczy przynajmniej dwie do tej farmy, przepraszam, trzeba sprowadzić, dwie krówki, ale my weźmiemy sobie teraz jedną, żebym wam pokazał, jak to działa, bo to jest chyba najtrudniejsza część tej farmy, bo jak widzieliście, budowanie jest prawie że skończone, brakuje nam tylko płotka, więc poszło bardzo szybko i bardzo prosto. Natomiast chyba najtrudniejsza rzecz to jest tutaj umieszczenie krowy w środku tej farmy, bo ona jest dosyć duża, a musi nam się zmieścić w jednym bloku. Ona, mówię, krowa jest dosyć duża, musimy ją wepchnąć tutaj do środka. I jak widzicie, ona stara się utrzymywać na powierzchni, nie jest taka łatwa tutaj w umieszczeniu w tym bloku i musimy jakoś powalczyć, powpychać ją do środka. I musimy tak zrobić przynajmniej z dwoma krowami, a widzicie, że szybko nam tutaj przechodzi. Ja teraz patrzę, na którą stronę ona się wysuwa i staram ją się wepchnąć po prostu. I ona jak na złość nie chce wpadać. Dlatego mówiłem, że to jest najtrudniejsza rzecz. Spróbujmy jeszcze tutaj, żeby troszkę przeszła za mną. I jeszcze raz, jeszcze raz w tą stronę. Chodźmy tutaj.
Ok. Aj kurczę, spadłem znowu. Dobrze tutaj z shiftem chodzić po tych cegłach, żeby właśnie nie spaść. I teraz, gdy ona jest na krawędzi, próbujemy ją zajść z tej drugiej strony i wepchnąć powoli, powoli do tej dziury. Mam nadzieję, że nam się to za chwilę uda, bo wolałbym nie ciąć tego odcinka, żeby wam pokazać, jak to powinno wyglądać. I powinno wyglądać właśnie w ten sposób, bo w końcu nam się udało. No i tak samo trzeba zaciągnąć tutaj drugą krowę. Ja natomiast, żeby nie tracić czasu na odcinku, zrobię to za pomocą jaja przyzywającego krowę, no bo jesteśmy na świecie kreatywnym i po prostu wstawię tutaj drugą krowę. Jak widzicie, te krowy mocno skaczą, więc my będziemy chcieli, są już dwie na wodzie, więc my będziemy chcieli tutaj postawić też płotek szybciutko, żeby one aż tak nie skakały, żeby mogły być no, łatwo w karmieniu, bo po to ta woda jest, bo one właśnie skaczą, muszą się poruszać, żeby można było je karmić. O, jest, dobra, jest płotek, właśnie. Trzeba to zrobić no trochę metodą prób i błędów, klikać aż się uda. I teraz one są zablokowane i teraz my możemy je karmić tutaj. Jeśli chodzi o samo budowanie, to już wszystko. To już wszystko. Tych bloków było tylko tyle. Mamy zbudowaną farmę półautomatyczną krów. Dlaczego półautomatyczną? No bo musimy je same karmić. Czyli macie tutaj już dwie krówki, karmicie jedną i drugą. One się rozmnażają, tam się pojawia mała krowa i tak dążymy aż do 24. I tak jak powiedziałem, mechanizm jest taki, że każda 25. krowa już będzie po prostu likwidowana przez grę i dzięki temu my będziemy zbierać nasze fanty. Więc jeśli tutaj, skracając mocno drogę, my sobie zrobimy tutaj dużo krówek za pomocą jajek, to znowu zobaczycie, że o, już się pojawiają cząstki, te krowy dorosłe giną i tutaj wpada nam zdobycz, wołowina i skóra. W ten sposób i wystarczy wpadać do takiego cow crushera co jakiś czas, karmić krówki i dzięki temu będziemy mieli bardzo, bardzo dużo mięsa i skór. I słuchajcie, to już wszystko. Tak wygląda właśnie Cow Crusher, dostępny tylko na Java Edition, działający tylko na Java Edition, więc niestety gracze Bedrock musicie poradzić sobie w inny sposób. Natomiast jest to najlepsze źródło jedzenia w grze, zdecydowanie najprostsze, bardzo łatwo można je zbudować na survivalu, na przetrwaniu. Dajcie proszę znać, czy chcecie więcej takich krótkich, kilkuminutowych odcinków pokazujących porady proste do zastosowania w survivalowym świecie, czy to jakieś automatyczne farmy, czy jakieś porady, czy coś, co może Wam pomóc przetrwać w świecie Minecrafta. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję serdecznie. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę, subskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, no i oczywiście komentować, odzywać się, żebyśmy mogli sobie spokojnie porozmawiać.
A Cow Crusher, tak jak widzicie, jest bardzo prosty i możecie mieć bardzo, bardzo dużo jedzenia dzięki niemu w swoim świecie. Do zobaczyska, cześć! Niedługo więcej porad.